Witaj. Zanim zdecydujesz się na to, którą wersję przekładu dosłownego chciałbyś użytkować, gorąco zachęcam Cię, abyś zapoznał się ze wstępem. Proponujemy trzy wersje. Wersję podstawową, rozszerzoną i pełną. Każdą możesz pobrać w wersji testowej. Po otwarciu spisu treści trafisz na wstęp. Wstęp został podzielony na cztery części. W pierwszej części znajdziesz informacje o naszym przekładzie, o naszej Biblii, to jest Piśmie Świętym Starego i Nowego Przymierza. W drugiej części znajdziesz dane o tekstach źródłowych i kryteriach, którymi kierowaliśmy się, dobierając warianty tekstowe do tekstu głównego naszego przekładu. W części trzeciej zorientujesz się o szczegółach naszego przekładu, o cechach szczególnych naszego przekładu, a w czwartej części spotkasz informacje o układzie treści i o redakcji technicznej. Te wszystkie informacje są ważne, dlatego że czytając Pismo Święte w przekładzie dosłownym, zachęcamy, abyś korzystał z przypisów i pomocy, które zostały do tego przekładu dołączone. Dzięki temu, że zapoznasz się ze wstępem, będziesz mógł korzystać z naszego przekładu w sposób pełniejszy. Ten wstęp, który tak podzieliliśmy na cztery części, pomoże Ci powiązać naszą publikację z innymi publikacjami Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, dlatego że tworząc przekłady Pisma Świętego, na obecnym etapie mamy przekład literacki i przekład dosłowny, możesz korzystać z obu. One do siebie należą i one oba wzbogacają Twoją lekturę i poznanie Pisma Świętego. Również możesz się zorientować, w jakim celu przygotowaliśmy przekład dosłowny. Poznasz też źródła tekstów wyjściowych, bo nie wszyscy zdajemy sobie sprawę, że biorąc do ręki Pismo Święte Starego i Nowego Przymierza, my nie bierzemy do ręki jednej księgi, ale bierzemy zasadniczo bibliotekę kilkudziesięciu ksiąg.
A one również reprezentują ogromną bibliotekę kilku tysięcy manuskryptów biblijnych. Dlatego tak ważne, by się z tym wszystkim przynajmniej wstępnie zapoznać. Dzięki wstępowi uchwycisz szczegóły naszego przekładu i będziesz mógł łatwiej korzystać z naszej publikacji. Dlatego decydując się na wersję tekstu, koniecznie zapoznaj się z przekładem.